Przy pętli tramwajowej na ulicy Encyklopedycznej trwają roboty torowe związane z rozgałęzieniami prowadzącymi w stronę Mostu Północnego. Najważniejsze, że zakończono pracę przy trakcji i już 4 lipca tramwaje wrócą na ulicę Marymoncką. A to roboty przy torowisku, które w najbliższej przyszłości poprowadzi do Mostu Północnego i dalej. Trakcja przeciągana jest pod wiaduktem, dopiero zanim można rozpocząć jej naciąganie. Rozpoczęła się kolejna akcja Lato w mieście. Na Agrykole przybyła dzieciarnia, która część wakacji spędzi w Warszawie. Już na otwarcie przygotowano dużo atrakcji. Lato w mieście jak co roku zapewnia dzieciom i młodzieży szkolnej opiekę, proponując wiele ciekawych zajęć. Program obejmuje zajęcia edukacyjne, sportowe, rekreacyjne i kulturalne, odbywające się w szkołach, obiektach sportowych, domach kultury i innych placówkach. Dzieci i młodzież uczestniczą w programie bezpłatnie. Na lato w mieście można zapisać dziecko w każdej chwili. Lista 134 punktów dziennego pobytu, 246 zajęć specjalistycznych i 84 obiektów sportowo-rekreacyjnych dostępna jest na stronie internetowej miasta. Po raz drugi stołeczny ratusz zorganizował konkurs na dofinansowanie inicjatyw realizowanych poza ścianami galerii. Pierwszą realizacją była akcja hiszpańskiej grupy Luzinteruptus Recykling Sudany, zorganizowana przez Stowarzyszenie Starter. Na placu przy Andersa 13 Hiszpanie przygotowali projekt nawiązujący do idei recyklingu. Świetlista hałda śmieci blaskiem balonów tajemniczo rozświetliła skwer. W Ursusie odbyła się czwarta już z kolei akcja z cyklu Osiedlamy się. Akcja zorganizowana przez Centrum Komunikacji Społecznej Miasta dociera tam, gdzie zwykle z dostępem do rozmaitych atrakcji jest kłopot. Uczestniczyliśmy w przedpołudniowych zajęciach proponowanych całym rodzinom. Mieli co robić najmłodsi, nie nudzili się też dorośli. Wieczorem na ścianie bloku było kino letnie, a przez cały dzień prowadzono zapisy na objazdowe wykłady architektoniczne.
Kofi, Blue i Puma. Psy ratownictwa wodnego pokazały, co potrafią na basenie Delfin Wolskiego Osiru. A potrafią dużo. Te wspaniałe labradory na co dzień niosą pomoc ludziom, którzy znaleźli się w wodnym niebezpieczeństwie. Są w stanie nawet pociągnąć łódkę. Aby służyć pomocą, odbyły dwuletnie trudne szkolenie. Środowiskowy warszawski WOPR ma obecnie dwa takie psy. Trzeciego ma otrzymać już wkrótce w ramach programu Pomóżmy Razem. Ci najlepsi przyjaciele człowieka mają na koncie wiele bohaterskich wyczynów. W sezonie letnim warto uważać na siebie, żeby i ci ratownicy mieli jak najmniej pracy.
www.um.warszawa.pl.